W tym odcinku parę słów na temat algorytmu I C A. Skrót ten pochodzi od angielskiego Independent Component Analysis. No i jak nazwa wskazuje, będziemy tutaj rozważali analizę składowych niezależnych w naszych danych. No i może spójrzmy od razu na taki przykład, żeby sobie zobaczyć, o co tutaj mniej więcej będzie chodziło. Powiedzmy, że mamy jakiś pokój albo po prostu jakieś pomieszczenie, w którym są dwie osoby. No i one ze sobą rozmawiają. Tutaj niech będzie jakaś taka, powiedzmy, fala dźwiękowa od tej pierwszej osoby, tutaj od tej drugiej. I mamy w rogach dwa mikrofony. Pierwszy oraz drugi. One rejestrują tą rozmowę. No i to, co obserwujemy w tych mikrofonach, ten zapis, no to też jest jakaś tam fala. Pierwsza, tutaj w tym przypadku to będzie jakaś druga. I teraz w algorytmie I C A chodzi o coś takiego, że mając do dyspozycji te nagrania, chcemy odseparować te oryginalne sygnały, czyli innymi słowy zrekonstruować oryginalny sygnał pochodzący od pierwszej oraz od drugiej osoby. Zapiszę to może, czyli mamy x jeden oraz x dwa, to są pewne miksy tych sygnałów. Z tego chcemy zrekonstruować oryginalny sygnał pierwszy oraz sygnał drugi. One zakładamy, że są już niezależne. Oczywiście te są zależne między sobą, dlatego że one zbierają tę samą informację tylko z różnych położeń pokoju. Więc tutaj na przykład będzie bardziej nasłuchiwanie tej osoby, natomiast w tym przypadku byłoby to większe nasłuchiwanie tej pierwszej. Tutaj oczekujemy zazwyczaj, że ten x jeden oraz x dwa, czyli te sygnały zmieszane, to będą jakieś liniowe kombinacje tych oryginalnych sygnałów, czyli to na przykład może być dwa razy S jeden minus jeden razy S dwa, a ten to może być trzy razy S jeden plus jeden razy S dwa. Zapiszę też to w postaci macierzowej, czyli mamy x jeden, x dwa, natomiast tutaj jest to taka macierz mieszająca dwa, minus jeden, trzy oraz jeden. No i oryginalne sygnały S jeden, S dwa. To jest oczywiście znane, natomiast te rzeczy są nieznane. Ta oraz ta, czyli macierz mieszająca oraz oryginalne sygnały. Można to zapisać tak w uproszczony sposób, że x równa się w razy s, gdzie w i s w ogólności są nieznane. Trzeba tutaj nałożyć takie dodatkowe założenia, żeby można było to rozwiązać, albo po prostu maksymalizować jakieś konkretne kryterium. Może parę słów jeszcze odnośnie samej niezależności. Jeżeli mamy jakieś wektory, powiedzmy taki pierwszy jeden, trzy, a drugi w to będzie wektor dwa, sześć, to one oczywiście są od siebie zależne. W tym sensie, że wektor drugi w to jest tak naprawdę dwa razy wektor pierwszy. Jeżeli mam więcej wektorów, na przykład w jeden równa się jeden, trzy, w dwa równa się dwa minus jeden i przykładowo jeszcze wektor w trzy, który na przykład będzie równy cztery, a tutaj będzie pięć, to w tym przypadku one też są od siebie zależne, w tym sensie, że zobaczmy, że wektor trzeci to będzie dwa razy wektor pierwszy plus wektor drugi. dwa razy jeden to jest dwa, plus dwa to jest cztery. Teraz dwa razy trzy to jest sześć, minus jeden to jest pięć.
Więc jakby to jest taka zależność między nimi. Czyli one są od siebie zależne. Natomiast jeżeli byśmy mieli grupę wektorów, które, dla których takiej relacji nie da się zbudować, to wtedy mówimy, że one są niezależne. Spójrzmy teraz na kod w języku Python. Tutaj jeszcze porównanie samego I C A z P C A. Jeżeli mamy przykładowe dane dwuwymiarowe, no to tutaj już poszukiwane były te kierunki największej zmienności i one z założenia były prostopadłe. Natomiast w I C A szukamy takich kierunków niezależnych. I tutaj należy oczywiście podkreślić, że P C A pracuje bardzo dobrze na danych gaussowskich, takie typu rozkładu normalnego. Natomiast I C A bardziej dla rozkładu, który właśnie nie jest rozkładem normalnym, tak jak w tym przypadku. Tutaj na przykład I C A działa lepiej niż, niż P C A. Warto wrócić do analogicznego odcinka. Tutaj stworzyłem sobie kilka takich sygnałów, cztery, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Powiedzmy, że to są nasze oryginalne sygnały. To, co robię w tym miejscu, to tworzę takie mieszanki, czyli te sygnały przemnażam przez jakieś odpowiednie wagi, no i otrzymuję tego typu sytuację. Czyli to są takie cztery sygnały zmieszane, tutaj jest jakby macierz tych, tych wag. No i w I C A właśnie będzie celem zrekonstruowanie tych oryginalnych sygnałów, czyli tego, co mam tutaj, w oparciu właśnie o te mieszanki. To w ogólności nie jest takie wcale oczywiste i nie zawsze też możliwe. No ale zobaczmy, czy się uda. Tutaj używam metody Fast I C A, no i liczba komponent cztery, dlatego że tyle było tych niezależnych składowych. No i teraz jak zobaczę sobie na wynik, no to całkiem jest to podobne do tego, co było na, na początku. To są jakby te sygnały, co tutaj. Całkiem nieźle to się udało zrekonstruować. Takie coś może być też użyte do analizy dźwięków. Tutaj taki przykład w ogóle stworzyłem, jak w ogóle taki dźwięk jest reprezentowany. To jest coś podobnego do, do, do obrazu. Mamy jakby pewne kanały, też liczby określające tak naprawdę kolejne sekundy. Nawet na jedną sekundę mamy też więcej wartości. Tutaj w tym, w tym przypadku mamy trzy tysiące wartości określających każdą jedną sekundę, jaki będzie tam charakter tego dźwięku i długość tego dźwięku na trzy. Tutaj tworzę taki przykładowy sygnał za pomocą funkcji sinus. To będzie zapisane jako tak zwany lewy kanał. Natomiast jako prawy kanał zapisuję taki szum losowy. I z tych dwóch kanałów będzie ostat-, ostatecznie tworzony ten nasz dźwięk. Tak jak mieliśmy na przykład obrazy i tam były trzy kanały, które reprezentowały, y, obrazy kolorowe R G B, tak jak na przykład były to również szare obrazy w skali szarości i był jeden kanał. Tutaj mogą być też takie dźwięki jednokanałowe typu mono albo stereo, gdzie mamy właśnie takie dwa kanały i jest większe wrażenie takiej przestrzenności tych danych. No i tutaj mogę zobaczyć też, jak ten dźwięk by brzmiał. To oczywiście nie jest nic może ciekawego, no bo to był ten sinus, ale możemy posłuchać. Teraz dźwięk ptaka.
W tym przypadku mamy jeden kanał, tyle jest wartości na każdą sekundę, no i łącznie długość dźwięku wynosi dwanaście w tym przypadku. Tutaj można sobie ten dźwięk zobaczyć, po prostu to jest taki wektor liczb całkowitych. W ogóle to się nazywa format P C M. Zazwyczaj w ten sposób przechowujemy taki dźwięk. No i powiedzmy tak on wygląda. No to nie jest jakiś taki sinus, nie, wygląda trochę bardziej nieregularnie, żeby otrzymać właśnie taki, no taki charakter tego dźwięku. No i tutaj to, co robię, to otwieram sobie takie dwa dźwięki. Pierwszy to jest ten dotyczący ptaka, a drugi kota. Tutaj może jeszcze pokażę, jak on brzmi. To jest też ten dźwięk z jednego kanału. I teraz to, co tutaj robię, to przycinam ten dźwięk krótszy, ten dłuższy do tego krótszego w tym miejscu. I dodaję te dwa dźwięki do siebie. Czyli ten dźwięk, na którym był głos ptaka i głos kota. No i zobaczmy, jak będzie brzmiała taka mieszanka. Czyli słyszymy zarówno dźwięk kota, jak i dźwięk tego ptaka. No i w I C A chodziło właśnie o to, żeby z, tak, z tego typu dźwięków rozseparować osobno no, sygnał pochodzący od ptaka oraz od kota. W przypadku redukcji wymiaru, bo to też do tego może być użyte, można na to popatrzeć sobie następująco. Mamy taki obraz, każda kolumna to jest jeden jakiś tam wektor określony i chodzi o to, żeby znaleźć takie wektory niezależne, rozpinające jak gdyby ten obraz. No i tutaj otrzymuję to takie pięć komponent sobie wybrałem. pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To nie są jeszcze raz żadne kolumny z tego oryginalnego zdjęcia, ale z tych wektorów można tak naprawdę stworzyć ten obraz przez takie liniowe kombinacje, czyli dodawanie, ewentualnie przemnażanie przez jakieś stałe. Jak sobie właśnie te wektory uży-, użyję do zrekonstruowania tego obrazu, to otrzymam coś takiego. I oczywiście takich zastosowań I C A jest bardzo dużo, czy to do przetwarzania sygnałów, czy do analizy szeregów czasowych i wiele, wiele innych.